Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na ciasto arbuz. Składniki w opisie. Zaczynamy od przygotowania ciasta. Szpinak musimy drobno zblendować. W misce miksera ubijamy jajka razem z cukrem na puszystą masę. Do szpinaku dodajemy sok z cytryny. Do ubitej masy, ciągle mieszając, dodajemy olej i zblendowany szpinak. Na koniec do masy przesiewamy mąkę razem z proszkiem do pieczenia i wszystko delikatnie mieszamy. Masę przelewamy do formy i pieczemy w 160 stopniach góra i dół przez jakieś 35 minut. Po upieczeniu ciasto całkowicie studzimy. Teraz przygotujemy galaretkę, rozpuszczamy ją w 350 ml wody i odstawiamy na bok, żeby zaczęła tężeć. Kremówkę ubijamy na sztywno razem z cukrem pudrem. Do ubitej kremówki dodajemy mascarpone i wszystko delikatnie miksujemy. Krem wykładamy równomiernie na wystudzone ciasto. Na wierzch wysypujemy jakieś czarne perełki, mogą to być też czekoladowe kawałki, coś, co zastąpi nam pestki. I zalewamy tężejącą galaretką. Moja oczywiście za gęsta. U mnie to albo za gęsta, albo za rzadka i mi potem bokami wszędzie wylatuje. Nie wiem, jak ja to robię. Na koniec wkładamy do lodówki, żeby galaretka całkowicie stężała. No i to by było na tyle.